Zapraszamy na baseny. Centrum siedem, rezerwacja telefoniczna siedemset czterdzieści sześć pięćdziesiąt sześć dziesięć i Ustronie cztery, rezerwacja telefoniczna siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem dwadzieścia siedem. Bilety już od sześciu złotych za godzinę. Żyj zdrowo, korzystaj z sauny. Tylko pięćdziesiąt groszy za minutę. Dostępne godziny wejść oraz inne informacje na w w w kropka r c s lubin kropka p l. Odwiedź nas na Facebooku.
Kino Muza w Lubinie w dniach od czwartego do czternastego listopada zaprasza na polski dramat Ida, zdobywcę dziewięciu nagród na tegorocznym Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni, w tym dla najlepszego filmu. Bilety w cenie piętnaście i siedemnaście złotych przez cały tydzień. Godziny seansów na w w w kropka c k muza kropka e u.
Chryzantemy w roli głównej. Za dwa dni Dzień Wszystkich Świętych. Na lubińskich cmentarzach i błoniach, gdzie odbywa się kiermasz, panuje prawdziwe oblężenie. Większość z nas zakupy pozostawiło sobie bowiem na dziś i jutro. Jak co roku pojawiają się dylematy związane z dekoracją grobów. Najlepiej, gdyby było i ładnie, i tanio. Sprawdziliśmy, ile w tym roku mieszkańcy Lubina muszą wydać na znicze i kwiaty. Jak się okazuje, nie są to małe sumy. Na straganach królują chryzantemy cięte i w donicach. Handlowcy jak co roku zasypują nas bogatą ofertą kwiatów i zniczy. Ceny też są zróżnicowane. Chryzantemy w donicach można kupić już od piętnastu złotych, a kwiaty cięte od dziesięciu złotych wzwyż, w zależności od wielkości bukietu.
W tym roku wybieram właśnie białe, bo w tamtym roku miałam żółte, a w tym roku białe.
Do wazonu, no bo mi się wydaje, że to już jest święto takie, w którym trzeba pamiętać o tym, że i ostatnie cięte, no bo już później jest zimno, prawda, to już nie będzie.
Jaki kolor pani preferuje?
No ja żółty i biały.
Są w cenie chyba tak jak w zeszłym roku, nie Andrzej?
Porównywalne ceny?
Porównywalne ceny? Chyba, chyba tak, chyba.
Najchętniej kupujemy białe lub żółte chryzantemy, mało lub wielkokwiatowe.
Mi poszło super, sprzedałam ze sto pięćdziesiąt kwiatków. Dzisiaj to już też trzy samochody, coś koło tego, także no, najlepiej schodzi, przyciąga średnio kwiatówka, nie?
To w zależności od upodobań i kompozycji, które chcą stworzyć, ale bardzo dużym powodzeniem cieszą się białe, które są uniwersalne po prostu.
Podlewać, nie dawać do ciepłego, bo wynoszą ludzie do piwnicy, a my mamy w namiotach. Także ten kwiatek Też potrzebuje światła i wody i nic więcej.
Jeśli zdecydujemy się na kupno kwiatów ciętych, wybierajmy chryzantemy o kwiatach rozwiniętych, ale które jeszcze nie przekwitły. Unikajmy kwiatów, z których opadają płatki i tych, które są zwiędnięte. Łodygi chryzantemy powinny być jędrne i sztywne, a liście niezaschnięte. Aby kwiaty w wazonie były jak najdłużej świeże, wystarczy, że włożymy do niego odżywkę lub tabletkę aspiryny. W kulturze europejskiej chryzantemy przez lata były symbolem żałoby i śmierci, to też głównie sadzono je na grobach lub wykorzystywano do wieńców i wiązanek pogrzebowych. Ciekawostką jest natomiast, że na świecie, zwłaszcza w Azji, chryzantemy są symbolem zdrowia i dobrobytu.